Diagnoza śmierci. Nie jestem tak przesądny jak wielu spośród was, lekarzy, choć lubicie się nazywać ludźmi nauki, odezwał się Haver, odpowiadając na nieuczyniony zarzut. Są wśród was tacy, nieliczni wprawdzie, co wierzą w nieśmiertelność duszy i w istnienie zjaw, których żaden nie śmie nazwać duchami. Ja natomiast nie wykraczam poza przekonanie, że żywi ukazują się nieraz tam, gdzie byli dawniej, gdzie spędzili wiele lat tak intensywnego życia, że zostawili swoje piętno na wszystkim, co ich otaczało. Właściwie przekonałem się, że martwe otoczenie może do tego stopnia nasiąknąć czyjąś indywidualnością, tak utrwalić obraz danego człowieka, że po latach może się on ukazać komuś innemu. Naturalnie trzeba do tego odpowiedniej indywidualności, no i odpowiednich oczu, choćby moich. Owszem, trzeba oczu, ale nie trzeba rozumu, powiedział z uśmiechem doktor Frailey. Otóż to, miło człowiekowi, gdy nie zawodzą go oczekiwania. Liczyłem, że zdobędzie się pan w swojej uprzejmości na taką mniej więcej odpowiedź. Niech mi pan wybaczy, ale powiada pan, że takie jest pańskie przekonanie. To dosyć mocno powiedziane, nie uważa pan? Jeśli nic nie sprawi to panu kłopotu, może mi pan opowie, jak się pan o tym przekonał. Nazwie pan wszystko halucynacją, odparł Haver, ale niech i tak będzie. I zaczął opowiadać. W ubiegłe lato, jak pan wie, uciekłem przed upałami do jednej z letniskowych miejscowości. Krewny, u którego zamierzałem się zatrzymać, zachorował, musiałem więc rozejrzeć się za jakimś innym pomieszczeniem. Miałem trochę kłopotów, zanim udało mi się wynająć umeblowane mieszkanie po pewnym ekscentrycznym doktorze, który nazywał się Mannering. Wyjechał gdzieś przed laty i nikt nie wiedział dokąd, nawet jego pełnomocnik. Dom ten sam sobie wybudował i mieszkał w nim ze starym sługą blisko 10 lat. Nie miał nigdy zbyt rozległej praktyki, a po jakimś czasie zupełnie z niej zrezygnował. Co więcej, wycofał się z życia towarzyskiego i stał się odludkiem. Miejscowy lekarz, a tylko z nim utrzymywał jakie takie stosunki, opowiadał mi, że w zaciszu Mannering poświęcił się wyłącznie jednemu kierunkowi badań, których rezultat opublikował w swoim dziele. Nie zyskało ono uznania w oczach kolegów po fachu, którzy właściwie uważali go po trosze za wariata, Nie miałem w ręku tej książki i nie mogę przypomnieć sobie tytułu, ale mówiono mi, że stanowiła wykład dość zadziwiającej teorii. Mannering utrzymywał, że w wielu wypadkach z dokładnością da się przewidzieć śmierć całkiem zdrowej osoby na wiele tygodni naprzód, bodajże w granicach 18 miesięcy. Krążyły legendy o jego zdolnościach prognostycznych, a może, jakby pan powiedział, diagnostycznych. Mówiono, że ilekroć przestrzegał czyichś przyjaciół, dana osoba bez żadnych po temu przyczyn umierała niespodziewanie w określonym przez niego czasie. Nie ma to jednak nic wspólnego z tym, co chcę opowiedzieć. Myślałem tylko, że to pana zabawi jako lekarza. Dom został umeblowany jak za czasów właściciela. Robił dosyć ponure wrażenie na kimś, kto nie ma pociągu do samotności i badań naukowych. Myślę, że udzieliło mi się coś z atmosfery tego domostwa, a może z charakteru dawnego gospodarza. Gnębiła mnie tam zawsze jakaś melancholia, choć nie leży ona w mojej naturze i nie płynęła chyba z samotności. Wprawdzie służba nie nocowała w domu, ale, jak pan wie, czuję się dobrze we własnym towarzystwie, bo mam wielki pociąg do książek, choć mały do studiów. Dość tym, że byłem przygnębiony i miałem wrażenie, że gdzieś czyha nieszczęście. Przytrafiało mi się to zwłaszcza w gabinecie doktora Manneringa, choć pokój ten miał wnętrze najjaśniejsze w całym domu. Wisiał w nim olejny kontrefekt doktora naturalnej wielkości, który zdawał się panować nad całym gabinetem. Portret nie miał w sobie nic szczególnego. Raczej przystojny mężczyzna pod 50, szpakowaty, o gładko wygolonej twarzy i ciemnych, poważnych oczach. Nie wiem, dlaczego przyciągał stale moją uwagę. Zżyłem się z jego sylwetką i zaczęła mnie nawet prześladować. Któregoś wieczoru przechodziłem przez gabinet do sypialni z lampą w ręce. W miasteczku nie ma gazu. Zatrzymałem się jak zwykle przed portretem, który w świetle lampy jakoś się odmienił. Nabrał nowego wyrazu, którego nie potrafiłem określić, choć był wyraźnie niesamowity. Zaciekawił mnie, ale nie zaniepokoił. Zacząłem oświetlać portret z różnych stron, aby zobaczyć, jakie to da efekty. W trakcie tej zabawy coś kazało mi obejrzeć się za siebie. Spojrzałem, ktoś szedł przez gabinet wprost ku mnie. Kiedy twarz jego znalazła się w świetle lampy, poznałem, że to doktor Mannering we własnej osobie, zupełnie jakby portret zszedł na ziemię.
Najmocniej pana przepraszam, powiedziałem dość chłodno, ale nie słyszałem, aby pan pukał. Ostrzegawczo jakby podniósł do góry palec, minął mnie i bez słowa wyszedł z gabinetu, chociaż nie widziałem którędy. Naturalnie był to fakt, który pan nazwie halucynacją, ja zaś nazywam zjawą. Gabinet miał tylko dwoje drzwi. Jedne były zamknięte na klucz, a drugie prowadziły do sypialni, która nie miała innego wyjścia. Gdy to sobie uświadomiłem, no mniejsza z tym, co się ze mną działo. Z pewnością uważa pan to za bardzo banalną historyjkę o duchach, zbudowaną wedle kanonów ustalonych przez klasyków tego gatunku. Gdyby tak się rzeczy miały, nie opowiadałbym jej, choćby nawet była prawdziwa. Ale Mannering żyje, spotkałem go dzisiaj na ulicy, minął mnie w tłumie. Haver skończył swoją opowieść. Obaj milczeli. Doktor Frailey w zamyśleniu bębnił palcami po stole. Czy on powiedział coś panu przy dzisiejszym spotkaniu? Zapytał. Coś, z czego pan wywnioskował, że on żyje? Haver wytrzeszczył na niego oczy i nie odrzekł nic. A może, ciągnął Frailey, zrobił jakiś znak, jakiś gest, może podniósł ostrzegawczo palec. On to lubił, miał taki zwyczaj, gdy mówił coś poważnego, na przykład gdy stawiał diagnozę. Owszem, podniósł palec tak samo jak jego zjawa. Czyżby pan go znał? Haver wyraźnie zaczynał się denerwować. Znałem. Czytałem też jego książkę. Przyjdzie dzień, kiedy żaden lekarz nie będzie mógł bez niej się obejść. To jedno z najbardziej rewelacyjnych i ważkich osiągnięć wiedzy medycznej w naszym stuleciu. Tak, znałem go. Opiekowałem się w nim w chorobie. Zmarł przed 3 laty. Haver zerwał się z krzesła okropnie wzburzony. Wielkimi krokami przemierzał pokój tam i z powrotem. Wreszcie podszedł do przyjaciela i zagadnął drżącym głosem. Panie doktorze, czy ma mi pan coś do powiedzenia jako lekarz? Nie, mój drogi. Nie znałem jeszcze tak zdrowego człowieka jak pan. Po przyjacielsku radzę panu, niech pan idzie do siebie i weźmie skrzypce. Gra pan na nich jak anioł. Niech pan sobie poćwiczy coś lekkiego i żywego, żeby ta przeklęta historia wywietrzała panu z głowy. Następnego dnia znaleziono Havera martwego w pokoju. Trzymał smyczek na strunach skrzypiec, leżały przed nim otwarte nuty marsza pogrzebowego Chopina. Czytał Krystian Kieś.